Cierpienie, dlaczego? O, jest, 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 nie napisał tego.
Włodarze kultury wstydzili się malarstwa Joanny. Ono nie przystawało do ówczesnej, powiedzmy, ładności, jak ja to nazywam, i oni tak trochę z przymrużeniem oka na to patrzyli. Bali się jakby lansować ją, bali się ją pokazać gdzieś na większym spektrum, w Polsce czy za granicą.
Urodziłam się 21 sierpnia 1932 roku w Tarnowie. Ojciec mój, robotnik, zginął w Oświęcimiu zaraz z początkiem wojny.
Kochana Marysiu, dziękuję serdecznie za Twój ostatni list. Z niecierpliwością oczekiwałem odpowiedzi. Opisz mi, co nowego słychać w domu. Czy Jula i Ludka pracują? Czy prowadzisz sklep? Cieszę się bardzo, że Joasia tak pięknie wyrosła. Nie nazywam ją Lala, bo wiem, że tego nie lubiła. Jestem zdrowy. Przesyłam Ci serdeczne pozdrowienia i ucałowania. Srebro Władysław.
Małżonek zmarł w dniu dzisiejszym w obozie koncentracyjnym Auschwitz. Szczegóły u dowódcy policji ZIPO. Region Kraków. Komendant.
Obrazy jej po prostu oglądającym zapierały możliwość natychmiastowego wypowiedzenia się, ponieważ kazały myśleć.
Nie spotykałem osoby, która by tak poważnie traktowała malarstwo jak ona. Bez reszty, aż do bólu, aż do stanów chorobowych.
Pamiętam taki moment, kiedy Joanna miała przed sobą ogromne, białe, niezamalowane jeszcze płótno, jakiś taki format 2 metry na 3 i powiedziała mi, że chce namalować krąg tańczących, tylko ma jakieś takie jeszcze, ma jakiś taki wewnętrzny opór. I w pewnym momencie po prostu jakiś taki, chyba to był właśnie ten moment, kiedy stwierdziła, że powinna podejść do płótna i namalować ten obraz. Pamiętam, jak dziś użyła dwóch, może trzech pędzli, rozrobiła błyskawicznie farbę i kilkoma uderzeniami ustawiła wtedy cały obraz, cały ten właśnie wirujący krąg. Pamiętam również wtedy jej twarz. Po namalowaniu tego obrazu trwało to dosłownie 2 minuty. Ona odczuła jakąś taką ogromną ulgę. To było właśnie chyba to spełnienie.
Zawsze, gdy na mnie spojrzysz, wiedz, że jestem smutna nie dlatego, dlaczegokolwiek o czym pomyśleć możesz, ale dla czegoś innego, dalekiego, czym ty się nigdy nie trwożysz. Umrę ci kiedyś, oczy mi zamkniesz i wtedy swoje smutne, zdziwione bardzo otworzysz.
Jesteśmy najpiękniejszym pokoleniem, jakie rośnie. Joanna należała do tego pokolenia. Ona tak zachowywała się. Ona to bardzo dokładnie pokazywała. To była taki okres fascynacji młodością, ciałem, kolorem, wolnością, paleniem papierosów, piciem wódki, piciem piwa, siedzeniem na chodniku. Wszystko nam wolno. Ona to po prostu manifestowała swoim życiem.
Był taki okres w ich życiu małżeńskim, że po prostu Joanna go opuściła. Później doszło do rozwodu, ale nie doszło do tego, żeby Piotr dalej się nie opiekował Joanną. W sumie to było w ten sposób nawet, co zauważaliśmy, że Piotr bardziej był związany z nią po rozwodzie. Po prostu on miał taką mentalność nadopiekuńczego człowieka, który pomimo, że już się rozstali, on bardzo był za nią. Zresztą to była jego wielka miłość, jak gdyby, bo bez przerwy w rozmowach luźnych on zawsze mówił, że najukochańsza to jest tylko Joanna.
Ile on się wystał za tymi drzwiami, żeby jej podać trochę czekolady. Ile mnie prosił razy, żeby wpłynąć na nią, żeby ona jakoś inny stosunek miała do niego. Żeby ewentualnie jak w jakąś psychozę wpadła, żeby ją leczyć, żebym pomogła, że ona mnie posłucha, bo jest moją koleżanką, a jego nie chce słuchać.
Do samej śmierci on nawet na dzień przed śmiercią, czy nawet w tym samym dniu jeszcze rano był u Joanny. I po prostu no, on sobie nie wyobrażał życia, żeby nie widzieć jej prawie codziennie.
Ona mówiła mi, że ona nigdy nie chciała mieć dzieci. Ją to po prostu nie interesowało. Ją interesowała sztuka, czytała bardzo poważne książki, nawet mnie to dziwiło, traktaty filozoficzne.
Joanna wtedy, kiedy jej jeszcze nie znałem, sprawiała wrażenie osoby bardzo, bardzo niedostępnej, bardzo wręcz powiedziałbym ponurej. Nosiła zawsze ciemne, ciemne okulary, co dodatkowo potęgowało tą taką tajemniczość. Zawsze wpatrzona gdzieś w dal, sunęła wolno chodnikiem, Miałem wrażenie, że ten jednostajny krok przechodzi w coś takiego bardzo płynnego, że ona sunie nad ziemią jakieś 10 centymetrów.
Ona godzinami na przykład potrafiła siedzieć obok nas, myśmy zajmowały się naszymi sprawami, ona nie powiedziała ani jednego słowa. Była zamyślona, była w naszej obecności fizycznej, ale nie była w obecności naszej emocjonalnej.
Ona uważana w Tarnowie była przez ludzi, że jest jak gdyby dziwakiem. Po prostu ona była otoczona swoim światem.
Kobieta jest w ogóle trudnym tematem. Tak samo myślę, że jak i dla mężczyzny, tak samo dla kobiety. Mężczyzna dość często, malując kobietę, spostrzega tylko jej seks. Tak mi się wydaje, tak odbieram przynajmniej malarstwo mężczyzn. Malowałam takie dwa obrazy, które raczej powinny mówić o tym, jak to wygląda w rzeczywistości ten los kobiety. Jest to w jakimś symbolicznym ujęciu literackim, jest to czołganie się, to nie jest życie przynajmniej w naszych układach. Jest kobieta zagoniona w kolejkach ciągle, nie może się realizować w żaden sposób.
TA jak tarnowscy artyści. Grupa 13 malarzy szukających siebie w mieście średniej wielkości. Rok intensywnej obecności w życiu plastycznym Tarnowa. Piąta wspólna wystawa, kolejny krok w kierunku zburzenia ustalonych stereotypów.
I tutaj dopiero widzę, że pewne sprawy trzeba będzie jeszcze przemyśleć. Bo tutaj ja nie maluję w ten sposób, żeby tak machać, machać, prawda? Nad każdym planem się zastanawiam, nad położeniem każdej plamy. I tutaj pewne układy jeszcze wymagają dla mnie, tak przynajmniej jak ja na to patrzę w tej chwili, przemyślenia, zastanowienia się, czy to tak, czy nie. Może właśnie tak, tylko z małymi zmianami. Może coś gdzieś trzeba, żeby układ kompozycyjny właśnie był może bardziej klarowny.
Jedna z ostatnich wystaw, gdzie było dużo obrazów i sala niewielka, Jurek wymyślił, że Joanny obraz <clears throat> Cierpiący Chrystus będzie wyeksponowany na suficie. Zrobiło to niesamowite wrażenie. Najróżniejsza tematyka wszystkich Obrazów i cierpiący Chrystus.
Ja myślę, że w namalowanej przez Joannie twarzy Chrystusa jest jej wewnętrzny wizerunek, jej wewnętrzne cierpienie.
Ja tą wystawę chciałam zapomnieć. Dla mnie to była wystawa dramatyczna, okrutna. Kazała myśleć o czymś okrutnym, strasznym, dramatycznym. A człowiek takie rzeczy chce zapomnieć. Ja po prostu chciałam zapomnieć tą wystawę i zapomniałam.
Ta wystawa zrobiła na mnie niesamowite wrażenie i przypominam sobie, chyba sobie sam zadałem nawet to pytanie, jak ta osoba musi cierpieć, skoro w taki sposób wyraziła właśnie cierpienie dziecka, cierpienie dziecka przychodzącego na świat, dziecka nienarodzonego.
W czasie przygotowywania jednych z wystaw w towarzystwie część prac, co niektórzy jeszcze kończyli w sali wystawowej. Joanna też przychodziła, ona tam nie malowała, ale była obecna wśród wszystkich. Przyniosła na szkle niezwykły zestaw kolorystyczny w takich impastach obraz, mówiąc, że to jest śniadanie dla Piotra. To było wstrząsające, ponieważ te barwy były, tych farb były no tak jak jakieś poszarpane ciało.
Nie jestem katastrofistką, ale boję się, że ludzie zniszczą sami siebie. Moje malarstwo stara się ich przestrzec. Ukazać zło, które zagnieździło się w ludziach goniących za mamoną, zapominających o innych, którzy żyją obok.
Tragedią staje się to, że człowiek zapomina o pięknie, wartościach i sensie życia ujętym w dekalogu. Próbuję oddać to w moich obrazach. Muszę je malować, gdyż są częścią mnie, moich przeżyć i przemyśleń. Moje życie to wielkie malowanie. Dzięki malarstwu nie czuję się samotna, dzięki niemu jestem potrzebna innym ludziom. Dla nich maluję świat moich przeżyć, wzruszeń, refleksji, niepokojów. Co ja mogę powiedzieć o sobie? Maluję codziennie kilka, kilkanaście godzin w pracowni. To jest całe moje życie. Nie mam żadnego innego. No i oczywiście muszę jeszcze jeść, oddychać. Mieszkam sama, żyję wyłącznie sztuką. Mam tylko kilku przyjaciół. Co się stanie z moimi obrazami? Myślę, że jest to nieistotne. Każdy malarz wie, że nie od niego zależy los jego sztuki. Jeżeli jest dobra, to przetrwa próbę czasu.
To jest dramatyczne, że Joanny rzeczy dobre nie funkcjonują poza regionalną sztuką. Nie są po prostu jakby pokazane dalej. Nikt nie wypromował jej. O, tak jak to się dzisiaj mówi. Tego żal.
Na pewno znajdzie się ktoś, kto ją odkryje. Zdecydowanie. Dlatego, że ona, te obrazy i ona warta jest tego, żeby ją odkryć. Ona jest warta nawet, warta tego, żeby być wizytówką Tarnowa. Z lat, powiedzmy, od tych 60. lat po obecne. Ona oparła się wszelkim modom, wszelkim chęcią przypodobania się klientowi. Zawsze robiła swoje. I uważam, że na pewno jest jedyną chyba artystką, którą warto na nowo odkryć i warto na nowo zbudować jej malarstwo dla pokazania szerszej publiczności czy większemu spektrum.
Wiedza bywa bolesna, bo dopóki człowiek szuka, dopóty karmi się złudzeniem, że samotność można oswoić, że cierpienie go ominie, że śmierć uda się obłaskawić, jak kota, który odejdzie, gdy człowiek o nim zapomni.